Oborze ma zrobione i ma tak podzielone na
Witam na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Słomczynie i zapraszam na relację z targu. Co to jest samczyk, samiczka?
Samczyk Nowozeland.
I kosztuje?
150 zł.
Chyba waranek francuski, dobrze mówię?
Tak jest, samiczka 150 zł.
150 zł. Zapraszamy tutaj do Słomczyna, do kolegi. A tutaj co to samiczki czy samczyki?
Samiczki też po 150 zł.
Po 150 zł.
150.
150, a jakie rasy te kaczuszki są?
To są te dzikie.
Dzikie, po 100...
150 zł.
Za 3? Za 3, tak? 150 zł za 3 sztuki. 150 zł za 3 sztuki. Mam kaczorka i ten kaczorek?
Stówkę.
Stówkę. Tutaj po ile te kaczuszki?
80 kaczor, kaczka 60.
Proszę dzwonię po króliki. Co ten królik kosztuje?
80 zł.
To jest samczyk?
Samczyk.
80.
Po 70.
Po 70 zł. Zapraszam do Słomczyna. A ten to jest jakaś inna rasa. To jest?
Tak.
Jakie rasy?
Nie wiem.
Nie wiadomo. A te kurki to są? Sebrytki? I po ile są?
Po 50.
Zapraszamy do Słomczyna. Mam króliki. Ile tutaj te kurki? Po ile? Dobrze, po ile? Dobra, Indyki.
150.
Perliczki po stówce. Jakie rasy te króliki mamy, koledzy?
Po 80 zł.
To są samczyki, samiczki, tak?
Tak, tu mamy samiczki, w klatce mam dwóch samczyków.
Pokaż.
Mieszaniec.
Mamy te kaczuszki? Po 60 zł. Te kaczuszki po 6 dyszek, tak? Zapraszamy do Słomczyna. A jakie rasy to mamy kaczki? Staropolskie, wszystkie staropolskie po 60 zł. Tak? Można otworzyć, czy nie bardzo? No. Zapraszam do kolegi. Ja troszeczkę się znam niektóre. To są silka i takie sileczki po ile?
Silka.
Cześć kolego, cześć.
Po stówce.
Po stówce tu mamy, to są samrytki chyba, nie?
Sebrytka jest i karzełek.
I po ile one są? Tamten ładny, po stówce.
Po stówce.
Dobra, zamkniemy. Czekajcie, bo zmarzy mi trochę już ręce. To też sileczka. A to te koguciki, jakie rasy mamy?
Wiandotta.
Po ile one są?
280 para.
280 zł parka. Zapraszamy tu do kolegi do Słomczyna. W każdą niedzielę. Tu mamy kurki.
Kochiny.
Kokiny kosztują
120 para.
120. Liczki mamy, kosztują
Po 8 dych sztuka.
8 dyszek.
Niedzielę, tak?
A tutaj mamy jakie rasy te koguciki i kurki?
Kogotki, gołoszyjka i jakiś tam karzełek. Po 5 dych.
Po 5 zwierzyniec po ile?
Gołoszyjka tam po 7.
A mamy tutaj bażanty, po ile?
150 sztuka.
150 sztuczka, te złociste tak samo 150. Zapraszam do kolegi tutaj po bażanty, tak samo 150. A tu mamy ładna barwa tych kurki, kogucików. W jakiej cenie?
Po 5 dych.
Po 5 dych, zapraszam do Słomczyna. Gdzie mamy?
O, wyciągnę go, żeby było ładnie do nagrania.
O, na klateczkę. O, samczyk, taki samczyk, co on kosztuje?
Samczyk. 80 zł taki samczyk.
80 zł. Tylko 80 zł tu mamy.
I tu mamy takie czarne samczyki, też o, wyciągnę.
Też samczyki.
Też po 35 zł takie.
O. Po 35 zł. Zapraszamy do Słomczyna w każdą niedzielę. Dzięki. Takie króliki po ile mamy tutaj?
Słucham?
To po ile te króliki?
Te po 80.
8, a te maluszki, to są takie maluszki naprawdę. Po ile?
Po 25.
Po 25. To jest taki już dorosły, nie?
Samczyk 140.
140, tutaj też samczyk.
Tak.
Zapraszamy po króliki. Tu mamy kurki jakiej rasy? To są takie rasowe?
Arakuany.
Arakuany. O, mówię rasowe. I po ile te arakuany?
70 zł.
Perliczki
65.
65 zł. Indyczki
140,
po 40, tak? Nie, indyczkę 150. No właśnie mówię, 150 zł. Zapraszamy. I tu mamy te kurki, to są takie no polne, nie? Po ile?
50, 70.
50-70 zł. Ceny są tutaj do uzgodnienia, tutaj z kolegami można ceny negocjować. Jakie mamy. Tu mamy ten koguciki. Te takie brązowe to są jakie rasy?
Są karzełki.
Trzymaj, trzymaj. Co? Karzełki. A te siwe też karzełki.
Też karzełki.
I po ile tutaj?
100 zł para.
Dobra, 100 zł parka. Tak ruszam to z rogu.
Przyjdź.
100 zł parka, zapraszam tu do kolegi. Dobra, dobra, dobra. 100 zł parka. Jeszcze poczekamy troszeczkę. Zapraszamy tu do Słomczyna. Każdą niedzielę tygodnia koledzy mają takie ładne kurki, koguciki, bażanciki. To naprawdę można ich króliki, prócz ojca i matki praktycznie można kupić wszystko. Prócz ojca i matki. <laughs> Zapraszamy do Słomczyna. Jest duży wybór, kolegi.
100 zł para.
To złoty parka, jakie barwne barwy, te brązowe są dobrane, nie? Ślub brały czy nie? <laughs> Dobrane parka, te siwe też.
A nie prosiły mnie, no nie?
Na razie nie, na razie nie. Proszę bardzo. Dobra, jeszcze mu wytrzymamy, bo to trzeba ładne zdjęcie. Ale jest też ładne kurki, koguciki, jest duży wybór.
Kurka, ruszaj się.
Dobra, dobra, nie, nie, nie muszą się ruszyć, aby się tylko odwróciły. Ładna barwa jest te siwe. To są jeszcze raz rasa
Karzełki.
karzełki.
Łapciate.
O, karzełki łapciate, cześć, siema. Zapraszamy do Słomczyna, takie karzełki łapciate. Dobra, mam takie indyczki. Tu mam takie perliczki, takie mamy kurki. Mamy kaczuszki. Tu mamy takie koguciki. Indyczki. Gęsi. Już pada. Takie kaczki. Indy. Bardzo, tu mam bażancik złocisty, 250 zł parka, to na zdjęciu fajnie widać. 250 zł parka tych bażantów. Kureczki jakie mamy rasy?
To jest czubatka złotołuskowa.
Z czubatka złotołuskowa. Ja się cały czas uczę, się o nie nauczę. A to jest kawaler, a to są panienki, tak? Panienki do wzięcia, tak? Ale kawalera mają, to czyli nie są do wzięcia. I po ile taka parka?
200 zł.
200 zł, a w trójkąciku?
Stówka sztuka jest.
Stówka sztuka, czyli 300 zł w trójkąciku. Dwie panienki i tutaj kawaler.
Są kaczki szwedzkie, 200 zł za parę.
O, to są te małe szwedzkie, tak? Ja nie widziałem. Tu mam kaczuszki szwedzkie, aby ktoś poczuł takie kaczuszki. Zapraszam do Słomczyna. A tutaj to są gęsi chyba te, tak? Jakiej rasy? Kubańskie.
Te po stówie to
Ile te kubańskie kaczki tutaj gęsi?
150 zł.
150 zł. I tutaj te kaczory tutaj po ile?
Stówę.
Stówkę. Tutaj mamy tutaj parka, to jest?
Tych?
No.
Kosowskich.
Kosztują ale?
110.
110 zł. Tu mamy.
Parkę syberytków wielbłądzi.
Tutaj.
Karzełek.
Kosztują.
Te 120.
To tutaj te białe.
Białe kosowskie.
Celebrytki tu mamy. Po ile?
150 zł para. Ciekawe są takie, jak się ich oswoi do ręki, to nie są płochliwe.
To są rasy jeszcze raz.
Sybrytka wielbłądzia.
Sybrytka wielbłądzia. Ja się cały czas uczę i może się nauczę. Kosztują one
120 zł.
120 zł. Ciężko będzie tutaj. Jak mam dół, tutaj widzę dół i górę. To sobie mogę wtedy już zdjęcie ustawiać. Tak teraz, widzisz? Piękny kogut jest. I robię sobie stop klatkę i zrobię sobie zdjęcie. Znaczy żona to robi to wszystko. Ja robiłem, ale za długo schodziło. O, to jest panna parka. Ta parka jeszcze raz ile kosztuje?
120 zł.
120 zł. Tutaj jakie mam kurki? To ja polecam oglądanie tutaj <clears throat> moich filmów w telewizorze.
Tylko w telewizorze.
W telewizorze widać, nie widać czego widzimy to co gołym okiem nie widzimy gołym jak mamy w ręku. Oprawa, oko i odnośnie kurek to nie wiem jak widać. Koledzy mówią, w jakiej rasy mamy tutaj te kurki, to wszystko? Karzełki. Zapraszamy tutaj do Słomczyna po karzełki i tak jak cenowo za sztukę? Po ile tak za sztukę?
Tu kolega ma. Tu jest za parkę. 100 zł za a ja cały.
Stówkę za parę.
Jest dużo. Ale tak, no 50 zł sztuka.
60 zł Brahma mamy, zapraszamy do Słomczyna. A nie wiem, chcieli króliki takie. Pawiki mamy, a mogę, dobra. Takie pawiki zapraszamy do Słomczyna. Proszę, jak się pawiki prezentują. Tu mam takie gęsi, ale nie wiem jakie rasy, po ile one są. Też gąski. Po ile te gęsi, jakie rasy?
150 zł, Landersy.
Landersy.
Po ile?
150 zł.
Indyczki mamy po ile tutaj parka?
Ten Indor 250 zł, indyczka 140.
Tak, kolega powiedział, 250 zł indyk, indyczka 140. Tu mamy te indyczki po ile? 140. Ceny są wywoławcze, to jest Słomczynie. Ile mamy? Po 50 takie króliki, też ceny kolega wyjściowe mówi. To mam takie chomiki. Przyjrzałem się, że mamy króliki, takie maluszkie, miniaturki króliki. Przydzielić informacje jakie co to czy nie?
Ale to za chwilę jak coś.
A dobra, dobra. Mogę, bo to nagrywałem, ale nie ma tu właściciela, nie wiem jakie rasy te papugi są.
Kasę rozmienić.
Aha. Nie wiem, co ja tutaj mogę. Jeszcze jakie papuszki mamy, ale nie ma tu właściciela na razie. Duński długodziob lotny. Po ile takie gołębie? Po stówce są chyba, no. Tu mamy.
Świergot.
I po ile te świergotki?
200 zł.
Zapraszam to do kolegi, tu mamy.
700 zł z badaniem DNA samiec.
Samczyk tutaj. Tutaj co to jest? Samczyk, samica?
Nie, to samiczka jest.
Kosztuje?
450 zł.
Zapraszam to do kolegi do Słomczyna. A tutaj?
Blondogłowa nimfa 100. Księżniczka tarczowa 250. Mniki 250 sztuka, rozola czarna 700 zł. Pasogłówka 500 zł.
Zapraszam do kolegi do Słomczyna. Po takie baczne papugi.
Ale one się dogadają bez najmniejszego problemu.
Nie ma właściciela. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę.
Za 3 dyszki możesz 35, za 3 dychy na ostatnią i na koniec roku trochę to wyprzedać.
Pozdrawiam wszystkich, hejka. Jak to się nazywają te gołąbki?
Gołąbki diamentowe.
Gołąbki diamentowe. I po ile, tak?
6 dych albo 120, zależy który.
Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka.